Pourquoi tu me fais ça? Alors tu m'expliques?
Quelle tristesse. Je te laisse une dernière chance pour régler tout ça. Tu vas mourir, Franck. Non.
Ten film to typowe kino akcji. A kino akcji stworzone we francuskiej wytwórni filmowej. Przygody kobiety, która notabene jest w ciąży, z kolegą z pracy. Oboje służyli w jakiejś specjalnej jednostce. Przygody ich są wciągające. Co prawda nie mamy tu do czynienia z filmem typu John Wick, ale ogląda się to całkiem sympatycznie. Chociaż nie jest to porywające kino, to dostajemy przyzwoity, wypełniony akcją film pełną strzelaninek i pościgów.